Witam bardzo serdecznie. Chciałbym Wam dzisiaj przybliżyć moje ostatnie odkrycie, jakim jest animacja rodem z Chin o tytule Link Click. Anime to opowiada o dwójce przyjaciół, którzy prowadzą swój zakład fotograficzny. Natomiast sama firma jest tutaj przykrywką do ich drugiej działalności, jaką jest podróżowanie w czasie. Główni bohaterowie na podstawie zdjęcia potrafią uzyskać wycinek czasu, który trwa dwanaście godzin od momentu wykonania danej fotografii. Cheng wchodzi do fotografii, przenosząc się w czasie i przejmuje ciało osoby, która wykonała zdjęcie. Natomiast Lu widzi wydarzenia z wyprzedzeniem i kieruje poczynaniami Chenga. Ich tak zwane misje mają za zadanie zdobywać informacje czy odnajdywać zaginione osoby, natomiast ich działania muszą być kierowane w taki sposób, by nie wpłynąć na kluczowe elementy i nie zmienić teraźniejszości. Podczas skoku w czasie zdarzają się sytuacje, których bohaterowie się nie spodziewają i nasz Cheng musi improwizować. Są również sytuacje bardzo emocjonalne. Dodatkowo szczególnie Cheng, który bezpośrednio przenosi się w czasie, nieraz musi zmagać się z niełatwą sytuacją, czy na przykład ratować kogoś, wpływając istotnie na teraźniejszość, czy nie. Są to naprawdę emocjonujące momenty. W anime mamy również osobę Xiao Ling, dziewczynę, która zdobywa zlecenia dla naszych bohaterów, ale również stanowi osobę, która potrafi rozładować konflikt czy wysłuchać danego bohatera oraz dać przysłowiowego kopa do działania. Anime jest poprowadzone w taki sposób, że w nowym odcinku jest nowa sprawa, natomiast obok tego płynie główna fabuła, na którą mają wpływ wykonywane zadania. Trzeba zwrócić również uwagę na wykonanie. Z perspektywy osoby, która ogląda sporo japońskiej animacji, wykonanie tejże chińskiej produkcji jest niejakim powiewem świeżości. Dodatkowo świetny soundtrack podkreśla emocjonalność scen. Produkcję mogę polecić fanom kryminałów, thrillerów czy osobom lubiącym motyw podróży w czasie. A tak naprawdę każdy powinien ją sprawdzić, szczególnie przez to, że jest to tylko jedenaście odcinków. Dopowiem tylko, żeby nie zrażać się językiem chińskim, który na początku może odrzucać, natomiast ja na przykład szybko się przyzwyczaiłem i dało się to ogólnie oglądać. Jest też wersja, nie wiem czy już wyszła, ale miała wyjść wersja z japońskim dubbingiem, więc jeśli jest taka, to jeśli komuś przeszkadza ten chiński język, to polecam sprawdzić japońską wersję. Ale od siebie mogę powiedzieć tylko, że, że naprawdę polecam sprawdzić to anime i ze swojej strony czekam, czekam bardzo mocno na drugi sezon, bo końcówka tego, tej produkcji była niesamowita i taki cliffhanger, że no naprawdę czekam na drugi sezon. Dajcie znać, czy słyszeliście o tej produkcji wcześniej, czy widzieliście już może ją. Jeśli zainteresowała Was ta produkcja, to polecam sprawdzić i dać znać, czy, czy Wam też się spodobała. A ja już Wam dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć.